Hej, hej kochani! Dzisiaj prezentuję Wam coś innego, coś całkiem chyba nowego, chyba że jest to faktycznie już znane w większości z Was, ponieważ ja to pierwszy raz dopiero zobaczyłam. Jest to taki playbook. Szukałam tego portfela, tej gierki, tej zdrapki, coś z portfelem, niestety bezskutecznie, ale pani z kiosku pokazała mi coś takiego. Jest to playbook, czyli kilka zdrapek w jednej. Koszt to 30 zł, ale mamy tutaj kilka różnych zdrapek. Szafirowa, rubinowa, szmaragdowa, ametystowa, topazowa i diamentowa. Wszystkie to są siódemki. Myślę, że fajna zabawa, ale oprócz zabawy możemy wygrać 1 500 000 złotych. Chociaż nie wiem, ponad 72 600... Czekajcie, 72 miliony 600 tysięcy na wygrane. No to oby tak faktycznie było. Tutaj oczywiście pokazuję Wam tył, co można wygrać. No mam nadzieję, że chociaż tym razem się uda. I zabieramy się za drapanie. Tylko od której by tutaj zacząć? A może od tej diamentowej zacznijmy. Troszeczkę zrobimy małe zbliżenie i będziemy drapać diamentową. Zdrap pole gry. Jeżeli jakiekolwiek z Twoich symboli jest taki sam jak wygrywający symbol, wygrałeś przypisaną do niego kwotę. Wygrane sumują się. I jest jeszcze gra druga. Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tą kwotę. No to spróbujemy. Niestety nadal nie dorobiłam się czegoś do drapania, więc drapiemy piątką. Mam nadzieję, że to będzie troszeczkę lepsze do drapania niż pensja. No i nic, spróbujemy pierwszą grę. Wygrywający symbol. O, to się fajnie drapie. Złoto. Taka sztabka złota by się przydała. I tutaj nasze symbole. Zegarek. Perfumy. Worek. Korona. Perła. No już myślałam, a to tylko kufer. Portfel. I niestety lustro. Także tutaj nam się nie udało tego wygrać. Mamy jeszcze grę drugą. Znajdziemy. Znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tą kwotę. 1 500 000. 5 zł. 1 500 000. 10 zł.
300 zł i 10 zł. Czyli niestety w tej grze nam się nie poszczęściło. Niestety diamentowa odpada z gry. W takim razie wróćmy może do szafirowej i zacznijmy od początku. Może to tutaj przyniesie nam to szczęście. I tutaj tak samo. Jeżeli jakikolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej wygraną. Wygrane sumują się. Kto pochucha na szczęście? Chuchajcie, moi mili. Może tym razem się uda. Chętnie się podzielę wygraną. Wygrywające liczby. 21, 3, 26 i 8. A nasze liczby, które ewentualnie będą mogły wygrać, oj, sorki, to 2, blisko, 9, też blisko, 33, 23, 4, 25, również blisko 26, 1, 32, 17 i 14. Niestety tym razem również nam się nie udało. Oby ta gra nie była aż taka bardzo, aż taka zła. Błagam. O, uwaga, ups. Muszę Was troszeczkę poprawić. O, okej. I mamy tutaj rubinową. Chyba że skorzystamy i coś innego jeszcze wybierzemy. Nie będziemy tak od początku, bo jednak ten również nie przynosi żadnego szczęścia. Skupmy się na tej ametystowej. Ametystowa siódemka, 9 szans na wygraną. I tutaj mamy znajdź dwa identyczne symbole w danej grze i wygraj kwotę przypisaną do tej gry. I wygrane również się sumują. Nie wiem, czy nam to coś pomoże, ponieważ u nas na razie wygranych żadnych nie ma.
Aha, tylko ciekawe pytanie, czy one się sumują ze wszystkimi grami? Chociaż i tak byśmy przecież wygrali w tamtych. Dobrze, czyli tutaj jest tak. Korona i perła. Moneta i portfel. Złoto i worek. Pierścionek i zegarek. Czyli nadal niestety nic z tego. Pierścionek i portfel. Kufer i lustro. Wydaje mi się, że ja chyba nie mam szczęścia do zdrapek. Czy wy też tak macie? Ja nie wiem. Korona i kufer. Moneta i lustro. I ostatnia gra. Ostatnia szansa na wygraną w tej grze. Zegarek i worek. No niestety chyba jakiś pech mnie prześladuje. No nic. Wracamy do Rubinowej. Spróbujemy. Może tutaj się coś uda wywalczyć. Jest 10 szans na wygraną. Znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Znajdź jakieś koło ratunkowe i przypisaną wygraną pomnóż razy 2. No proszę, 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 zacznijmy sobie od końca. Moneta, szminka, korona, złoto, perfumy, lustro. O, już myślałam, że jest siódemka. Pierścionek, perła. Nadal nic, nadal nic. Worek i ostatnie to kufer. Niestety nie udało nam się znaleźć nic. To nic. W takim razie lecimy do następnej gierki. Została nam już naprawdę ostatnia, nie, przedostatnia, szmaragdowa. I tutaj jest chyba coś podobnego. Zdrap pole gry. Jeżeli w danej grze znajdziesz 3 razy symbol 7, wygrywasz kwotę przypisaną do tej gry. Jak ja mam znaleźć chociaż aż 3 razy symbol 7, jak ja nawet jednej siódemki nie znalazłam w tamtej grze? To nic, lecimy. Jest jedna.
Tu jest jakaś szminka, jest pierścionek, tu jest jakiś garnek i jest plik, czyli tutaj siódemek trzech nie znajdziemy. Tu jest również siódemka, tu jest siódemka, tutaj jest jakieś trofeum, kufer i prezent, czyli gra druga niestety też nic. W grze trzeciej jest jedna siódemka, dobrze się zaczyna, niestety źle się kończy. Tu jest prezent, tu jest trofeum, kufer i korona. Nic. Kto obstawia, że w grze czwartej będzie siódemka, proszę napiszcie teraz w komentarzu 7. A niech się zastanawiają, o co chodzi. Plik, siódemka, portfel. Tu jest szansa jeszcze na dwie siódemki. Zostawmy, może akurat. Jest róża, jest siódemka, złoto, worek i lustro, czyli nic z tego. Gra szósta. Moneta, perła, siódemka, szansa na dwie siódemki jeszcze. Zostawiamy. Tutaj jest worek, jest siódemka, portfel, zegarek i moneta. Niestety nie. Jeśli w tych dwóch nie będzie po dwie siódemki, to ja już się naprawdę wścieknę. Tutaj już trochę zdrapałam, czyli tutaj widać, że tu raczej siódemki to nie będzie. Tu jest garnek i jest szafir. No i gra szósta. Spróbujmy. Zegarek i pierścionek. I tutaj również nam się nie udało nic wygrać. Została nam ostatnia gra, ale wydaje mi się niestety, że ten cały playbook niestety nie przyniósł nam w ogóle szczęścia i nic chyba z tego nie będzie. Ale nic. Musimy próbować. Topazowa siódemka, 10 szans na wygraną. Zdrap pola gry. Jeżeli w danej grze znajdziesz 3 identyczne symbole, wygrywasz kwotę przypisaną do tej gry. Jeżeli w danej grze znajdziesz 3 razy symbol 7, przypisaną wygraną mnożysz razy 2. No to nic. Szukamy albo 3 symboli, albo siódemek. Oby chociaż tym razem nam się udało. Szminka, lustro, lustro. Nic z tego. Podkowa, podkowa i moneta. A było blisko. Już naprawdę myślałam, że coś z tego będzie.
Świnka, pierścionek i złoto. Czyli tutaj już wiadomo, że nic z tego. W grze czwartej korona, perła i plik. Gra piąta, korona, plik i perfumy. Chyba nic tutaj nie wygramy, chociaż zawsze trzeba mieć nadzieję. Naszyjnik, moneta, prezent. Czyżby i tym razem się okazało, że nadzieja matką głupich? Prezent, dzwonek, dzwonek. A może właśnie od tyłu? Naszyjnik, złoto, pierścionek. Nic nam to nie dało. Gra dziewiąta. Perfumy, szminka, świnka. Niestety nadal nic. I już ostatnia gra dziesiąta w całym playbooku. Może tym razem się uda. Róża, róża i perła. Niestety. Źle to zakończyliśmy. Źle się rozpoczęło i źle zakończyliśmy. Niestety playbooku Wam nie polecam, chyba że Wy coś zdrapaliście i Wam się coś udało w tym wygrać. Mi niestety to nie przyniosło szczęścia. Wszystkie gry rozdrapane, niestety bez skutku. Niestety nic nie udało się wygrać, chyba że Wy coś dopatrzyliście, czego ja tutaj nie widziałam. To proszę dajcie znać w komentarzu. Napiszcie, jakie polecacie zdrapki, na pewno je zakupię i na pewno je zdrapię. <laughs> Przynajmniej będę próbować, chociaż szczęścia to ja chyba nie mam zbyt wiele. Dlatego zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do łapki w górę na pocieszenie. Dziękuję, ściskam Was mocno i do następnej zdrapkarni. Pa, pa!